Cześć, tu boxilina. Witam Was bardzo serdecznie w ostatnim wielkanocnym tutorialu, ponieważ już więcej naprawdę nie dam rady zrobić. Kochani, w tej chwili w komputerze przerabia się film z kurczaczkiem, także mam nadzieję, że niedługo go zobaczycie. A teraz jako ostatni tutorial zrobimy sobie koszyczek, o który też mnie prosiliście wielokrotnie i chciałabym Wam pokazać, jak taki koszyczek zrobić. Nie jest idealny, myślałam o innym. Chciałam, żeby miał fajnie zrobione dno, co mi jeszcze tym razem nieszczególnie wyszło, ale z drugiej strony jak się do niego napcha jajek, to jest ok. Czekajcie, zabierzemy zwierzaki i baśki. Yy, Koszyczek specjalnie tutaj związałam zielonymi wstążeczkami. Yy, Nie wykluczam, że jeszcze dorobię do tego takie gałązki jakby bukszpanu czy coś, żeby było ładniej. Zastanowię się jeszcze. A z Wami dzisiaj chcę zrobić ten koszyczek. Wygląda tak w środku. Możecie go sobie wywinąć na drugą stronę, jeżeli macie ochotę. Jeżeli Wam się bardziej podoba taki, nie widzę problemu. Mi się podoba bardziej dlatego tutaj, że jest taki zawinięty, że ma taką fajną krawędź. Kochani, nie mam absolutnie pojęcia, ile jest potrzebnych gumek do stworzenia takiego koszyczka. W każdym razie na pewno potrzebne nam są krosno, haczyk i gumki, w moim przypadku w kolorze skóry, ponieważ one mi najbardziej przypominają wiklinę. Oczywiście mogą być też brązowe, jeżeli macie, a jeżeli nie macie ani takich, ani takich, to jak wiecie, przy robieniu różnych rzeczy z gumek ogranicza Was tylko wyobraźnia, więc możecie sobie zrobić koszyczek w takim kolorze, w jakim Wam się podoba. Te gumki pochodzą z, one są wydłubane z zestawu, który się nazywa Camouflage, czyli zdaje się, że na stronie rainbow loom polska kropka com to się nazywa Moro. I z tego, co widziałam ostatnio, to na stronie rainbow loom polska kropka com można kupić też gumki w kolorze skóry. Nie są tam tylko takie, bo są też ciemniejsze kolory, no ale jakby w, wpasowując się w model takich koszyczków. Oczywiście koszyczki, tak jak mówiłam, możecie sobie zrobić w jakim kolorze chcecie. Ja będę robiła taki sam jak poprzedni, czyli w takim jasnym kolorze. Yy, moi kochani, więc yy, koszyczek robimy za chwilkę. Ja tutaj sobie jeszcze na wzór powkładam. Powiem Wam, jak zrobić większe czy mniejsze, jeżeli chcecie. Zabieramy się do pracy. Ok, zabieramy się do pracy. Yy, będziemy układać gumki w kształcie ósemek dookoła wzoru, a wzór będzie składał się aż z czternastu gumek dookoła, także trochę tych gumek, kochani, pójdzie. Czyli robimy ich sześć w tym rzędzie. trzy, cztery, pięć, sześć, siódma idzie tutaj w dół. I teraz, jeżeli chcecie, żeby wasz koszyk był większy, to znaczy, że to jest to, co teraz robimy, to jest ten element, tak? Nie ta rączka, tylko to tutaj dookoła. Jeżeli chcecie, żeby ten obwód był większy, to musicie ułożyć na większej ilości kołeczków. Natomiast jeżeli chcecie, żeby wasz koszyk był wyższy niż ten, to ten będzie miał warstw, oprócz tych ósemek, które teraz układamy, będzie miał dziewięć warstw. Jeżeli chcecie, żeby był wyższy, to odpowiednią liczbę warstw więcej. A ja, ponieważ powielam ten sam koszyk, pokazuję Wam go jak, właściwie jak go zrobiłam, to układam to wszystko w taki sam sposób. Czyli jeszcze raz przypomnę, czternaście gumek w każdej warstwie. O, możecie sobie policzyć gumki, słuchajcie, czternaście gumek w każdej warstwie. Warstw będzie w sumie dziesięć, co daje nam gumek sto czterdzieści, plus ten, yy, ta, ta rączka, w której jest, ja wiem, może z dwadzieścia tych gumeczek. I ósemeczka. Jak już mamy ułożone te ósemki, to teraz układamy proste gumki na dokładnie tym samym wzorze. Wiecie co? Chyba troszeczkę podniosę kamerę, bo nie będę musiała tego krosna co chwilę przesuwać. Złapiemy ostrość i jedziemy. Słuchajcie, jest to, to, to tak powtarzalna y, praca, tak powtarzalna czynność, że myślę, że zrobię z Wami powiedzmy ze trzy warstwy, a potem będziecie robić już chyba sami i spotkamy się na końcu, bo inaczej będzie bardzo długi i bardzo, ale to bardzo nudny filmik. Ok. Mam już ułożone gumki dookoła, więc teraz biorę niższą warstwę dwóch gumeczek i z każdego kołeczka po dwie gumki przerzucam na górę. W trakcie robienia całego tego koszyczka wyobraźcie sobie, że nigdzie, nigdy nie zmniejszamy wzoru, nie rozszerzamy wzoru, nie zmieniamy ilości gumek, nie dodajemy żadnych oczu, yy, żadnych dziobów, ani skrzydełek, ani uszu. W związku z czym naprawdę wzór jest wyjątkowo prosty. Trzeba tylko trochę cierpliwości, ponieważ jest yy, dosyć pracochłonny i jest długi, bo jest dużo gumek i troszeczkę się trzeba tym haczykiem nama- namachać, ale skoro twierdzicie, że efekt jest wart pracy, to serdecznie zapraszam. Dobra, to była warstwa druga. Ja sobie tutaj w ogóle przygotuję trzy, cztery, pięć. To sobie układam gumki, zobaczcie. Te trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. To będą moje warstwy. Więc teraz układając warstwę trzecią, biorę tę gumkę i od niej zaczynam i układam dookoła, tak żeby mniej więcej nie pogubić się w warstwach. Obracam kamerę z powrotem. Ponieważ ja się po chwili, tym bardziej, że gadam strasznie dużo, to po chwili się gubię, ja już nie wiem, ile warstw zrobiłam, więc dlatego sobie przygotowuję te gumki, żeby mi było troszkę łatwiej, żebym nie musiała pamiętać. Dobra. I jest. Dobra. Dwie gumki z dołu i na górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i na dole. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kolejna warstwa za nami. Zabieramy się za następną. Obniżam te gumki, ponieważ dzięki temu łatwiej jest mi yy, zobaczyć, o pardon, jest mi łatwiej wtedy widzieć, która warstwa jest u góry, a która jest na dole. Po prostu o wiele łatwiej jest mi zidentyfikować gumki, które mam pleść tym razem. Ok. Dobra. Jeżeli na przykład chcecie na swoim koszyku zrobić jakiś wzorek, taki jak jest na pisankach, ale żeby nadal ten y, koszyczek wyglądał jak koszyczek, to, a macie brązowe gumki, to proponuję wziąć gumki brązowe i na przykład zrobić sobie warstwę, no nie wiem, czwartą i szóstą, albo czwartą z piątą, to będzie taki gruby wzorek, na przykład w kolorze brązowym. Będzie ciekawsze, ciekawszy koszyczek może. Dobra, oczywiście co teraz robię, to zabieram dolną warstwę i przerzucam nad górną. Robię to dosyć szybko, żeby film nie trwał strasznie długo, bo z powodu liczby tych wszystkich warstw to będzie trwać i trwać. Na razie minęło niecałe dziesięć minut, więc nie jest to taki zły czas. Ok.
Oczywiście następna warstwa, zresztą tak będzie do samego końca. To gumki dookoła, proste, dookoła caluśkiego wzoru, czyli czternaście gumek. Co ciekawe, jak potem ten koszyczek na dole zwiążemy, to on będzie się wydawał zwężać do dołu, a tak naprawdę i tak cały czas on składa się z takiej samej liczby gumek, każda jego warstwa. Dobra, bierzemy dolną warstwę, przerzucamy na górę. Okay. Teraz ten rządek kołeczków. Jeżeli macie krosna, z których nie da się wyjąć środkowego rzędu, to dosyć ciężko będzie Wam zrobić wysoki koszyk. Ale uwierzcie mi, że się da, tylko musicie wpasowywać te środkowe kołeczki gdzieś tutaj, żeby, żeby ten wzór się jakoś trzymał, wiecie? Ale też się da, bo sprawdzałam. Dobra, następnie znów zakładamy czternaście gumek dookoła całego naszego wzoru. Proste gumki. Nie, to nie. To dziękujemy. Mamy inne. Dobrze. I znowu warstwa dwóch gumek z dołu. Przerzucamy na górę. Tak. I dolny rządek. Dół na górę. Dwie, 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 dwie i dwie. Pewnie za szybko dla Was, co? Słuchajcie, <laughs> najwyżej włączcie to sobie na zwolnionych, na zwolnionym tempie, dlatego że ja po prostu się śpieszę, żeby, tak jak mówiłam zresztą przy kurczaku, żeby nie musieć edytować filmu, żeby nie wrzucać go w program do edycji, dzięki czemu po prostu film gotowy, tak jak zrobię, mogę przerzucić od razu na YouTube. I on tam jest, no powiedzmy, taki film półgodzinny to się tam przerzuca może z pięćdziesiąt minut i po pięćdziesięciu minutach od zakończenia przeze mnie robienia projektu on już jest na YouTubie. Natomiast jeżeli wrzucę go w program do edycji filmów, to zanim on się poprzerabia, to mijają ze trzy cztery godziny. I tak się właśnie stało z kurczaczkiem, który był prawie cały nagrany jako jeden klip moją kamerą, moim telefonem. Aż tu nagle w ostatniej minucie zadzwoniło do mnie moje dziecko i film sam przestał się nagrywać. Musiałam dograć końcówkę i w tej chwili niestety, ale musiałam wrzucić do komputera. Jedziemy. Znowu, jak pewnie zauważyliście, ułożyłam warstwę prostych gumek dookoła całego wzoru. I teraz będę pleść, właściwie już plotę, te gumeczki tutaj, o, na górę. Dwie gumki z dołu na górę. Dobra, zostały nam jeszcze trzy warstwy. Co widzę po tych gumkach, które sobie tutaj ułożyłam wcześniej? To właśnie jedna z nich jako pierwsza z każdej warstwy. I układamy znów białe, <laughs> proste, nie białe, proste gumki dookoła wzoru. O właśnie, biały koszyk myślę, że też byłby super, wiecie? Jak do białego koszyka się wrzuci kolorowe jajeczka, będzie też ładnie. Ja jestem tylko ciekawa, czy wy się z tymi wszystkimi wzorami teraz wyrobicie na święta. Prosiliście mnie o kurczaka. Kurczak jest. Prosiliście mnie o zająca. Zając jest. Prosiliście mnie o koszyk. Koszyk zaraz będzie. Jest też, co tam jeszcze jest? Są baśki. Bazie. No, ciekawe. Albo spędzicie całe święta przy gumkach, co? Nie byłyby to takie złe święta, słuchajcie. Ja spędzę święta pewnie w kuchni. Słuchajcie, następna warstwa. Znowu bierzemy dwie dolne i przerzucamy na górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem w tym rzędzie i na dole też siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, przedostatnia warstwa. Ach, znowu to samo, czyli proste gumki dookoła. No. Dobra. Tak. I ostatnia w tej warstwie. I znów przerzucamy dwie z dołu, z każdego kołeczka na górę.
Ok, nie spadaj. I następny rządek. Tak. Ok. I słuchajcie, będziemy teraz nakładać ostatnią moim zdaniem warstwę gumek. To mi się nie podoba, to wyrzucam. Czyli znów proste gumeczki dookoła całego wzoru, a potem wszystkich czternaście gumek zapleciemy i będziemy powolutku ściągać z krosna. Ok. Dobra. I znów przeplatamy, tak jak dotychczas. I to, co teraz mamy tutaj u nas na kołeczkach, to jest dół koszyczka, jego podłoga. Więc zaraz musimy ją jakoś związać i zamknąć. Tak. Super. Właściwie gotowe. Tutaj mamy od spodu patrząc tę część, widzicie? Tak samo zawinięta. To. No a tu u góry, może to inaczej troszkę wygląda, ale mamy ten element. I ten jest po prostu związany. Widzicie, tutaj tak naprawdę jest dziura. Oczywiście, jeżeli macie, jeżeli czujecie potrzebę, to można ten dół zacerować. Za chwilkę Wam pokażę jak, ale najpierw zdejmiemy ten koszyczek z krosna. Radzę to robić przy pomocy dwóch haczyków, ponieważ może się zdarzyć tak, że ten wzór będzie, że te gumki się bardzo ponaciągają. Także proszę sobie pomóc czymś, tak żeby jako tako sobie z tym poradzić. Ja sobie wezmę tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, bo już czuję, że jest za mocno naciągnięte, więc tutaj sobie zostawiam haczyk, biorę drugi i nabieram na niego całą resztę gumek.
Muszę ominąć teraz to szydełko. Przepraszam. Dziękuję. Ok, i mam cały koszyczek nabrany na dwa haczyki. Odkładam krosno. Wygląda tak. I teraz jedna gumka prawdopodobnie nie dałaby rady, żeby to wszystko tutaj połączyć. Pewnie by pękła. Co robimy? Ja sobie wezmę teraz szydełko. Możecie użyć do tego haczyków, zanim tutaj nabierzecie to, bądź zrobić to paluszkami też. Popatrzcie. Wziąłem kilka sobie tych gumek i y, zrobimy taki, taką przedłużoną gumkę, którą będziemy przeciągać przez tamte pętelki. Możemy to zrobić przy pomocy szydełka, czyli robimy ósemkę i przeciągamy. Pewnie pokazałam tak, że nikt nic nie zrozumiał. Wiecie co, pokażę Wam to inaczej może. Pokażę Wam najpierw paluszkami. Mamy dwie gumki. Nakładamy jedną na drugą. Spróbuję się przybliżyć, tak żeby była złapana ostrość. Ale żeby była. Dziękuję. Tak są położone. Biorę tę, trzymam palcem. Tak. Popatrzcie. I biorę tą. I robi mi się coś takiego. Ale to jeszcze jest za krótkie moim zdaniem. I zrobimy, pokażę Wam może w ten sposób. Zrobimy sobie to tak, jak robimy zawsze przy okazji zamykania na przykład wzorów. Przeciągamy, nakładamy w ten sposób i robimy supełek i zaciągamy. I teraz mamy już z trzech gumek coś takiego. Jeszcze raz Wam pokażę. Gumka na haczyk. Druga gumka też na haczyk. Przeciągamy tą drugą przez pierwszą. Teraz mam dwie pętelki na haczyku. Przekładam tą dalszą od haczyka. O, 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 już coś gubię tutaj. Tę dalszą przerzucamy nad tą, która jest bliżej zagięcia i ciągniemy.
I możecie w ten sposób to przedłużać i robić sobie taki duży sznurek, taki długi, jak chcecie. Ja mam teraz dwa, jeden mam potrójny, jeden mam podwójny. Wydaje mi się, że podwójny powinien wystarczyć, więc wracamy do koszyczka i przeciągamy tutaj przez to, co trzymają nasze haczyki, przeciągamy gumkę. Tą podwójną bądź potrójną, ja myślę, że podwójna wystarczy. Przeciągamy przez wszystkie możliwe pętelki. Właśnie jedna gdzieś mi zwiała. Dobra, ten haczyk już możemy zwolnić. Teraz zahaczamy drugi haczyk tu i przeciągamy przez tę stronę. I w ten sposób mamy zamknięty na dole koszyk. Teraz go. Teraz tutaj zrobię. Widzicie, dwie gumki w zupełności wystarczyły. Robię supełek. Jest supełek. Trzeba go gdzieś tutaj wciągnąć, żeby nam się nie rozwaliło to wszystko. Uciekaj stąd, bo zabierasz nam ostrość. Ok. Można go wziąć tam sobie na przykład do środka, gdzieś związać, żeby to wszystko nam nie puściło. I mamy taki koszyczek jak ten. Możecie mi wierzyć na słowo, one są takie same. Dobra, to teraz zrobimy jeszcze ten pałąk. Jak widzicie, on nie do końca chce być równy. Zawsze się wygina. Ile zrobiłam, każdy sobie żył swoim życiem. Ale czy to ma takie znaczenie, nie wiem. W każdym razie robimy go w ten sposób, że zawijamy na haczyku gumkę cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery. I to, co mamy na haczyku, przeciągamy na podwójnie zwiniętą gumkę. O, a drugą stronę gumki wracamy na haczyk. Kolejna gumka, znów zwijamy i robimy dokładnie to samo, co przed chwilą. I tak dalej, i tak dalej. O, widzicie, jakie to proste? Gumka, zwijamy i przeciągamy to, co mamy na haczyku. I tak dalej, i tak dalej, słuchajcie, aż wasz pałąk od, ta rączka od koszyczka będzie taka długa, jak chcecie. Słuchajcie, no to ja już zrobię to poza kadrem. Widzimy się za chwilkę, jak będziemy montować ten, tę rączkę do koszyka.
Jestem z powrotem. Mój, moja rączka do koszyczka jest już wystarczająco długa. Teraz Wam pokażę, jak ją zamontować, a jest to naprawdę bardzo, bardzo proste. Yy, przygotuję sobie tylko gumki w innym kolorze, ponieważ yy, uważam, że będzie to fajniej wyglądało, kiedy yy, koszyczek będzie miał po bokach troszeczkę zielonego. A Wy oczywiście, jeżeli Wam się to nie podoba, to możecie zrobić w kolorach takich jak yy, koszyczek. Co trzeba zrobić? Słuchajcie, w naszym koszyczku, w tym takim, nie wiem właściwie jak to nazwać, w tym takim, co jest naokoło, w tym zgrubieniu, szukamy sobie jakiegoś elementu. Ja sobie wybrałam tutaj takie dwie gumeczki, bo one dosyć ładnie wyglądają i zaraz tutaj przez nie przełożę haczyk, mając na haczyku koniec tego, co tutaj robiłam, tak? Koniec mojego wzoru. Biorę zieloną gumkę i przeciągam przez element koszyczka, przez rączkę i robię supełek na gumce w ten sposób. I z jednej strony rączka jest już zaczepiona. Teraz muszę znaleźć po drugiej stronie koszyczka podobny element mniej więcej w połowie drogi. Popatrzcie, nie tu, bo będzie krzywo. Nie tu, tylko staram się znaleźć dokładnie połowę. Myślę, że to będzie gdzieś tutaj. Co robię? Yy, tutaj było to, to są te elementy, które montowaliśmy, które zwijaliśmy na haczyku cztery razy. Teraz je z powrotem nabieramy na haczyk, także go tutaj wbijamy. Powinny nam się pojawić cztery pętelki. Jak nie, to się tym nie przejmujcie, bo wcale nie muszą być cztery. No i tutaj właśnie gdzieś w koszyczku znajdujemy sobie drugi element. No powiedzmy, że to będzie tym razem to. I ja znów biorę, wyobraźcie sobie, złapię ostrość, zieloną gumkę i ją przeciągam przez koszyczek, a potem przez rączkę i robię supełek w ten sposób. I mamy koszyczek. Jak teraz do tego koszyczka włożycie jajo, a najlepiej więcej niż jedno, on się tutaj ładnie ustabilizuje i będzie stał. Widzicie? I ja już mam dwa koszyczki wielkanocne. No, będzie stał albo nie będzie stał. Będzie. Widzicie? Stoją oba koszyczki.
No dobra, to cały zestaw, kochani, wielkanocny. Jeszcze raz. O, specjalnie dla Was. <laughs> Wszystkie te stwory robiła boxilina. Kochani, jeżeli Wam się podoba, lajkujcie, subskrybujcie, rozsiewajcie po świecie i bawcie się dobrze. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!